No, dzień dobry. Ja na załadunek podjechałem. Byłem teraz zagadać, tutaj się przejść do gościa, powiedzieć mu, gdzie, gdzie jedzie załadunek, żeby wiedział, co załadować. Zobaczcie, jak wiatr wieje. Jest troszkę zimno, no zima jest, ale nie jest jakoś na minusie, chyba jest zero stopni, bo ziemia na przykład jak tam, za... o, czekajcie, pokażę. Tutaj jak podjeżdżałem, tego tutaj nie było, to teraz niedawno postawili, ale fajne te klocki są, zobaczcie, kurczę. Widzicie? Ja ostatnio o tym gadałem, na przykład na Słowacji, jak im się troszkę ziemia usuwa tam na górach, jak się mieszka przy górach, to takie coś użyć, zobaczcie. E, to na pewno takie coś jeszcze, te to są równe, ale wiecie, gdyby użyć tak jak tamy, że lekko zaokrąglone, to nie do ruszenia. Ziemia się na takich za łatwo nie usunie. Bynajmniej dzisiaj jest poniedziałek, nagrywam to, wrzucam to tak jak jest. Dzisiaj jest poniedziałek i jadę do domu. <clears throat> Byłem w Nowej Szkocji, pięćset pięćdziesiąt kilometrów. Jechałem z jakimś produktem do akumulatorów w sztabkach. Wrzucę Wam zdjęcie, o teraz, co dokładnie. I te sztabki ważyły dwadzieścia, prawie dwadzieścia ton i bardzo mało miejsca zajmowały. Fajny towar, zdjęcie zrobiłem na pamiątkę, bo to wiecie, coś e, nietypowego. Nigdy czegoś takiego nie miałem. dwadzieścia ton. E, jak mam, na przykład tutaj jak mi załadują teraz na trzyosiówkę, na dwadzieścia ton masz na dwie osie. Tutaj masz na trzy osie ci załadują prawie, prawie do pełna. I od dołu do góry, oponami. Połamane opony takie w paletach. E, o, tutaj to jest. Chociaż nie, dzisiaj nie będę miał chyba opony, bo już byłem w środku zobaczyć i tutaj będzie coś innego. Muszę zobaczyć w papierach. Ale tutaj stąd też zabieramy już zniszczone po... O, tutaj widać lekko tutaj. Widzicie, tutaj odkładają takie w paletach, takie fajnie te opony wszystkie połamane. W tydzień miałem troszkę busy. Byłem w Stanach. W poniedziałek było święto takie płacone. Byłem prawie cały weekend w domu. W piątek chyba wróciłem do domu albo w sobotę. I w poniedziałek po południu wyjechałem do Stanów. Niedaleko, już nie pamiętam jaki stan, ale nie wiem, siedemset pięćdziesiąt kilometrów przed Nowym Jorkiem. Wróciłem do Montrealu na północ, uderzyłem potem. W Montrealu się załadowałem, tam sobie dałem cztery godziny layovera, bo w cały ten dzień zrobiłem do Montrealu, miałem chyba pięćset kilometrów. To mówię, zapisz sobie pół dnia za to, że czekałem, nie było nic więcej. Tak mnie wysłali na załadunek. Potem stamtąd pojechałem tysiąc kilometrów na Stany i tam już się coś troszkę działo. Trasa fajna, nie jechałem jeszcze tam tamtą auto, autostradą, to było jedziesz osiemdziesiąt jeden i jechałem do, czekajcie, stan się nazywa V A, V I A, nie Wiktoria. Kurczę, zawsze zapominam ten stan.
To nie jest stan Wiktoria, nie ma takiego stanu. Zapomniałem, kurczę, czy to jest Wiktoria? Nie, no cholera, kurczę. Stan nazywa się Virginia. Byłem potem z Montrealu, uderzyłem na Virginię. Tam tysiąc kilometrów, fajna trasa. Pod granicą czekałem, bo spod Montrealu do granicy masz godzinę. Tam czekałem jeszcze dwie i pół godziny na papiery, żeby manifest zrobić. Pojechałem na granicę bez problemów. Ostatnio jak jechałem przez tą samą granicę, to jest bardzo upierdliwa granica. I ja te, przez tą granicę jeżdżę z takimi produktami jak ziemia, nawóz i te produkty są bardzo, jak to by nazwać, takie restrykcyjne, nie? Tak jak przewożenie jakichś rzeczy między Stanami jest niedozwolone czasem. Chodzi o jakieś tam bakterie, jakieś takie, wiecie, nie wiem, tak jak zwierzęta, żeby łodzie trzeba czyścić na przykład, jak zmieniasz stan albo gdzieś jedziesz, że nie możesz z, z tym całym brudem na, na łodzi jeździć, żeby nie roznosić, nie przynosić z jeziora na jezioro, e, nie wiem, ryb i takich różnych rzeczy. I tak samo e, podlega temu też właśnie ziemia, nawóz i tak dalej. I trzeba mieć papiery ze sobą. Znaczy oni zobaczą zawsze cię na tej granicy, on cię weźmie, powie, dobra, musisz zjechać, iść do biura, oni, oni tam ciebie, że tak powiem, sprawdzą. I w biurze on, wiecie, otwiera tą e, stronę i tam sprawdza twoją, wszystko co masz, czy masz papiery już zrobione. On niekoniecznie sprawdza, czy ty masz przy sobie te papiery, ale sprawdza w systemie, ponieważ to wszystko jest w systemie, jak było załatwiane manifest, to wszystko przez granicę, nie? I ta granica jest zawsze upierdliwa. Ostatnio, tydzień temu mnie tam w ogóle nie przepuścili, kazali, odholował mnie, odholował e, policjant, co cię odwiezie z powrotem do Kanady, bo on musi, czy jak wieje, kurczę, on musi dopilnować, żebyś wrócił do Kanady, co nie? Musisz przejechać dookoła, on za tobą jedzie, eskortuje cię do Kanady. I mnie nie wpuścili i na koniec następnego dnia nie załatwili pozwolenia, ponieważ zmienili coś. I tak to właśnie jest. I jechałem z bardzo podobnym towarem, to też się nazywa peat moss. A wtedy jechałem też coś peat moss, ale chyba coś troszkę innego. I tam jakieś te, nie wiem, rzeczy są takie, no to jest nawóz po prostu, tak, tak to wygląda. I teraz jechałem, myślałem, że będzie to samo, na szczęście przeszło bez problemu, poszedłem do biura, ogarnęli, sprawdził papiery, pyk, pyk, dobra, stempel dał, możesz jechać, bez problemów. No i pojechałem w Stanach, rozładunek był czwartek, teraz ten, a w zeszły czwartek rozładunek był, troszkę się śpieszyłem, ponieważ to wszystko zajęło dużo czasu, byłem tam trzynasta trzydzieści, a do piętnastej miałem się wyrobić, bo o piętnastej zamykają. Spoko gościu, rozładował mnie i co tam dalej się działo? Czekałem trzy godziny, oni około osiemnastej, dziewiętnastej, no osiemnastej kończą u, u mnie zmianę, idą do domu. Napisał, że nic mi nie znalazł, że w piątek następnego dnia. No i potem rano w piątek mi napisał, że jedź na razie w stronę Montrealu na pusto, my ci szukamy coś z powrotem. I mi potem napisali troszkę, że tam mam jechać, potem, że tam, no i koniec końców po drodze coś miałem. Byłem jeszcze w Walmarcie na chwilę w Stanach.
I ten, dali mi coś z powrotem. Wrzuciłem w Montrealu. Jeszcze aplikację musiałem, o, widzicie, muszę odinstalować. Aplikację kazali mi e, zainstalować, która mnie śledziła. Towar był, że tak powiem, e, cały czas musiał być aplikacja e, aktywna i ona cię musi śledzić. Jak ją odinstalowałem, zrzuciłem naczepę w Montrealu. Pojechałem do Nowego Brunszwiku, do pracy, dalej sześćset kilometrów, już bez tej naczepy. Odinstalowałem aplikację i w nocy o trzeciej w nocy dzwonił do mnie e, i pisał, e, nie odebrałem, bo spałem, ale obudził mnie wiadomość, że nie widzą mojej lokacji, że mam aktywować e, aplikację. Musiałem zainstalować aplikację, wlogować się, hasła nie pamiętałem, bo przecież to jednorazowe aplikację zainstalowałem. Musiałem się tam zalogować, aktywować to, moją lokację i wszystko, mimo tego, że to nie, nie byłem z tą naczepą. Ale mówię, no dobra, okej, ja teraz ją zaraz odinstaluję. Papiery mówiły rozładunek na poniedziałek, także ktoś to pewnie już to rozładował, także już chyba nie muszę mieć tej aplikacji. Ale no ciekawe, kiedyś mi kolega o tym mówił. Także taka akcja była. E, z czym mnie załadowali wtedy? Aha, wiecie co miałem załadowane? Dlatego mnie śledzili. E, załadowane miałem, Boże, dentystyczne, do, to się nazywało de, dentyst, jakiś asortment czy coś takiego. Produkty, no, dentystyczne, dentystyczne, tak jakoś się to powie. Pięć palet tylko i z tym jechałem. Myślałem, że przez granicę będą coś sprawdzać, ale nie było problemów. Wjechałem do Kanady, zrzuciłem naczepę. Pojechałem po Costco, lodówkę. Teraz ostatnio mamy kontrakty z Costco, lodówka. O, widzicie, taki update u mnie. Lodówki rozwoziłem ostatnio do Costco. Rozładunek piąta na przykład Fredericton. Saint John potem około szósta, siódma, zależy jak cię rozładują, tak jedziesz. Upierdliwe troszkę rozładowywania, sprawdzają seal, wszystko, temperaturę. Raz cofałem, słuchajcie, cofałem normalnie, paleta była już, yy, paleta z tyłu w naczepie już leżała bokiem, troszkę już była, wiecie, to jest wszystko sealowane, my nie mamy z tym nic wspólnego. I jak cofałem, ona leżała już bokiem, jak cofałem, z górki troszkę cofasz, zwalniasz, cofasz, żeby nie walnąć. I nagle słyszę bum, paleta spadła, wyszli z warehouse'u z dwanaście ludzi i wszystko zaczęli e, sprzątać, ja im też pomagałem, ale to akurat nic się nie zepsuło, bo to było w plastikowych ten, takich torebkach ser. Także schowali to z powrotem, na palety poukładali, posprzątali i że tak powiem, to nawet w ogóle takie coś się mnie nie tyczy. Chyba żebym specjalnie, wiecie, jakoś ostro hamował, czy coś takiego agresywnego robił, ale ja widziałem tą paletę, starałem się być ostrożny, niestety ona spadła. No ale się nic nie stało, tak czy siak. Nawet jakby się stało, to nie mój problem, co nie? Oprócz tego, że muszę czekać. Także z lodówkami jeździmy czasem, coś nowego mamy.
No i to tyle. Jadę do domu. Miałem jechać na pusto, ale mi napisał, że słuchaj, możesz podjechać tutaj się załadować, bo nie mam nikogo. Zostawisz naczepę tam w domu, ktoś przyjedzie po tą naczepę i tobie zostawi pustą, a on zabierze. Bo my często na pusto wracamy w ogóle. pięćset, sześćset, siedemset kilometrów na bazę, bo to są takie miejsca, gdzie tam trzeba do, dowozić towar, jedzenie, takie rzeczy i tam nie ma za dużo fabryk i dużo się stamtąd nie wywozi. Dobra, taka aktualizacja u mnie. Tam ładują. Byłem się tam troszkę zagadać, zobaczyć co nowego. Ładny flatbed, ładna naczepa. Ja w spodenkach w ogóle. Zobaczcie, jak wieje, normalnie. Patrzcie, jak wieje. A, właśnie, nie pokażę wam w środku, bo mam burdel, bo to cały tydzień byłem w trasie. Jest po prostu... Ale, ale wam powiem, że ćwiczę teraz drugi, no drugi tydzień, tak ostro, że regeneruje się trening, regeneruje się trening. Teraz ćwiczyłem górę, bo wcześniej bardzo nogi sobie troszkę do, dowaliłem. Długo mi się regenerowały, bolała mnie lewa noga, znaczy mięśnie, nie? Troszkę tam chyba przegiąłem z treningiem i nogi musiałem sobie odpuścić, to ćwiczyłem. Mam, szta- mam te e, nie ciężkie sztangi, ale można z nimi fajnie poćwiczyć. Znalazłem fajny filmik. Tam są takie dwa osobne dni, gdzie atakujesz podobne partie, podobne partie ciała, znaczy te same partie ciała, ale inne partie mięśni. Na przykład tak jak w ramionach i biceps, triceps, tam atakujesz troszkę obok siebie te rzeczy. Także można na zmianę ćwiczyć. Na przykład w poniedziałek ćwiczysz jedną serię, odpoczynek, w środę ćwiczysz drugą serię, gdzie na przykład y, połowa ćwiczeń jest tych samych, a druga połowa to atakujesz y, inną część danej, danego ciała, da, dane, inną część ciała. O Jezu, Boże, jak to nazwać? No nie wiem, jak nawet się wysłowić. E, inną partię mięśni. Znaczy podobną, na przykład powiedzmy górę, ręce czy nogi, ale na przykład zamiast, kurczę, nie wytrzymam. Na przykład atakujesz tą część nogi w poniedziałek, a w środę atakujesz bardziej tylną część nogi. Tak nie powiedzieć. Na razie z tego, co ja czuję, nie? I ćwiczę ze sztangami, pompki, przysiady, takie różne rzeczy, jak tylko mogę. A w domu jest oczywiście ze sztangą, bo mam sztangę, mam, nie mam za dużo kilogramów, ze sztangą czterdzieści cztery kilogramy. To nie jest tego za dużo, co nie?
I wiecie co fajnego? Gościu tam też powiedział, że można ćwiczyć, bardzo jest fajny ten, żeby dorzucić do tego ćwiczenie z ten, wiadro z ryżem, ponieważ możesz atakować, ja bardzo bym chciał zaatakować tutaj tą, tą część ręki. Jak wam pokazać bez ręki, nie? Nie mam, nie mam trzeciej ręki, żeby atakować od tutaj do łokcia tą część. Jak masz wiadro z ryżem, to możesz włożyć rękę i możesz robić najróżniejsze ćwiczenia, których inaczej nie masz jak zaatakować tak efektywnie bynajmniej. I ja tak sobie patrzę, kurczę, worek ryżu dziewiętnaście dwadzieścia dolarów kupić, wiadro i w ciężarówce super mogę ćwiczyć, nie? Bo hantle, te hantle już mam troszkę... Hantle są lekkie, jak chcę robić przysiady i takie rzeczy, ale jak robię ręce, to akurat są cztery i pół kilograma, to akurat są ok. Jak robię takie coś na przykład, to to jest ok, albo jak do tyłu robię zamachy, to cztery i pół kilograma jest akurat ok. Jak robię tutaj e, ten push, nie? Jak, jak z military press, ale na jedną rękę, no to mam dwa hantle dziewięć kilo. To jest ok. <coughs> Ale potem już będzie troszkę pewnie problem. No dobra, jak jest, tak jest. Tak czy siak, tak chciałem wam tylko powiedzieć, że zacząłem ćwiczyć. Może będę się trzymał z tym treningiem. Zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. Zobaczcie tutaj, o, widzicie? Jest troszkę karszyk. Jest troszkę ee, tłuszczu. Dobra, ciężarówka się nie trzęsie, także on pewnie jeszcze mnie nie ładuje. Idę zrobić śniadanie i wpadam do domu. Do zobaczenia, pokażę wam potem, na pewno wam pokażę, jak będziemy grać w hokeja, coś nagram. I w następnym tygodniu widzimy się, jakiś live. Na pewno zrobię jakiś live i e, nagram już normalny filmik z tygodnia. Na razie, yo!